Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Z Bańki. Szanowni Państwo, no, bardzo wrażenie zrobił na mnie wczoraj wywiad z panem ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, profesorem Bodnarem, z panią redaktor Kolendą Zaleską. Szanowni Państwo, pan profesor Bodnar był wczoraj smutny, natomiast Ziobro był po tym wywiadzie wesoły. Ja mniej więcej niektóre te sformułowania pana profesora Państwu przeczytam. Jest mi smutno, że doprowadziliśmy nasze państwo do takiej sytuacji, powiedział w Faktach po faktach w T V N dwadzieścia cztery minister sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar. Cytuję za T V N dwadzieścia cztery, za portalem. Odniósł się do sprawy byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego, który jest poszukiwany listem gończym. Były wiceminister sprawiedliwości, obecnie poseł PiS Marcin Romanowski, od czwartku jest poszukiwany listem gończym. I tutaj o sądzie rejonowym, i o jego wtorku, jego poszukują. I pytany o tę sprawę w poniedziałek, w Faktach po faktach, minister sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar przyznał, że zastanawiał się, czy może w jakiś sposób skomentować tak ostrzej. Nawet gdzieś byłem zachęcany, żeby może zrobić jakiś taki apel o to, żeby może pan Romanowski najzwyczajniej w świecie oddał się w ręce wymiaru sprawiedliwości, dodał. Ale to, co przyszło mi do głowy, to to, że jest mi po prostu smutno. Jako ministrowi, jako obywatelowi, że mamy osobę, która pełniła bardzo poważną funkcję, gdzie rok od objęcia rządów jesteśmy na etapie takim, że musimy zastanawiać się, gdzie on, Romanowski, jest, gdzie on przebywa, gdzie uciekł, gdzie sądy zdecydowały się na zastosowanie tymczasowego aresztowania w stosunku do byłego wiceministra. Co więcej, ja się zacząłem zastanawiać nad jedną rzeczą. Sprawdzałem przepisy, co ma zrobić marszałek Szymon Hołownia w tej sytuacji. Czy on może w tej sytuacji uznawać, że pan Marcin Romanowski jest dalej posłem? Jak ma wykonywać obowiązki, skoro się ukrywa? Okazuje się, że nie ma w ogóle przepisu na ten temat, bo nikt nie przewidział takiej sytuacji, powiedział pan minister. Przyznał, że jest mu z punktu, że jest mu smutno z punktu widzenia takiego, że doprowadziliśmy nasze państwo do takiej sytuacji. Pytany, czy wie, gdzie ukrywa się Romanowski, odparł, że nie ma takiej wiedzy. Minister zapytał, zapytany również, czy jest już gotowy europejski nakaz aresztowania Romanowskiego. Z tego co wiem, to policja miała jakieś różne podejrzenia co do różnych lokalizacji. Oczywiście przeprowadziła gruntowne sprawdzenie, czy osoba przebywa w tych lokalizacjach. Gdyby przebywała, to by została zatrzymana. To nie nastąpiło, czyli prawdopodobnie ten obszar poszukiwań trzeba będzie rozszerzyć na państwa europejskie. Szanowni Państwo. I tutaj dalej pan minister Bodnar wypowiadał się o synu Jacka Kurskiego i o tych no, e, fatalnych informacjach dotyczących tego, że po prostu prokuratura tę sprawę e, skręcała. Pan minister wielokrotnie powiedział, że jest mu smutno i że czuje się niefajnie. Panie prokuratorze, panie ministrze, nam też jest smutno, też czujemy się niefajnie. Mnie było bardzo smutno i niefajnie przez dwadzieścia dwa miesiące, kiedy no w zasadzie przez te kolejne jedenaście byłem torturowany, prawda, tym, że nie miałem możliwości żadnego kontaktu z najbliższymi osobami. Miałem ograniczone prawa do obrony. Byłem torturowany. Mam w związku z tym takie problemy ze zdrowiem. Wie pan, też mi było bardzo smutno i bardzo niefajnie. I skoro pan wychodzi i pan do całej Polski, pan jako człowiek, który oczekujemy od pana, że to pan będzie tutaj tą osobą, która pokieruje tymi poszukiwaniami, pan jest prokuratorem generalnym, że pan będzie miał jakąś koncepcję, a pan mówi, że pan nie wie. Panu jest smutno, panu jest niefajnie, no i poczekacie, jak prokuratura, znaczy jak, jak policja wyczerpie wszystkie, wszystkie możliwości, że poszuka, że go w Polsce nie ma, że raczej go na pewno nie ma, to wy mm, napiszecie ten europejski list gończy, ten nakaz aresztowania. Panie prokuratorze, panie profesorze, czy pan słyszy, co pan, co pan mówi? A proszę powiedzieć, dlaczego do tej pory nie można było wystąpić o ten europejski nakaz aresztowania? To było jasne, że go nie ma. Mieliście dokładnie zbadaną tą sekwencję działań. On wyszedł sobie ze szpitala już wcześniej, czyli miał informację o tym, do czego skłania się sąd. Powinno się toczyć postępowanie, które wyjaśni, bo mi pani <laughs> sędzi serdecznie żal, bo nagle okazuje się, że pani sędzia z pewnością radziła się albo hmm, przeprowadzała jakieś rozmowy odnośnie tego, co chce zadecydować i Lewandowski o tym wiedział. Wreszcie dlatego panu ministrowi Bodnarowi jest smutno i niefajnie. Ziobrze jest fajnie. U Ziobry jest okej, bo jak widzicie państwo, nie ma najmniejszego problemu. Dowiadujemy się teraz na przykład, że jego zaufany prokurator, jego taki człowiek do specjalnych poruczeń, pan prokurator Ziarkiewicz, Przejeżdżał dziennie według tego, co wyliczył, bo on objechał trzy razy w ciągu roku trzy razy kulę ziemską. Przejechał dziennie, powinien przejeżdżać dziennie bez niedziel i świąt pięćset siedemdziesiąt kilometrów. Czyli e, ekwiwalentu wziął sto czterdzieści tysięcy złotych. Wielkie pieniądze, naprawdę, szanowni państwo. E, pomyślcie sobie, co by się działo, gdyby ktokolwiek z nas, e, nie wiem, oszukał fiskusa, albo oszukał firmę, e, czy no nie wiem, wypełniał w jakichś tych warunkach kilometrówkę. E, już nie mówię o takiej kwocie, naprawdę. To, przecież od razu byłyby konsekwencje, z pewnością byśmy odpowiadali. A czy pan prokurator jest prócz zawieszenia, dzieje się coś z panem prokuratorem? No, toczy się jakaś sprawa w tej chwili chyba gdzieś na Podkarpaciu, jeśli się nie mylę. E, czy występo-, jest jakieś wystąpienie o odebranie immunitetu prokuratorskiego? Czy wy coś z tym robicie? Przecież e, od czasu, kiedy, czyli w zasadzie prawie od roku, kiedy znaleziono ten, ten garaż pana Ziarkiewicza, w którym chował akta i przechowywał, co się z nim działo? Przez bardzo długi czas nawet nie był zawieszony. To jest ten prokurator, który właśnie jest szefem pani prokurator Anny Siwiec, która dalej zajmuje się moją sprawą. Dalej jest moją panią życia i śmierci. Bo ta pani w tej chwili, wiecie, tak, tak skutecznie zrobiła, że e, nie dała mi dostępu do akt przed sprawą, w której ja prosiłem o, o zwrot paszportu i zwrot kaucji. Także musiałem bez dokumentów, bez akt funkcjonować. Już kiedyś pan sędzia Gąciarek był uprzejmy powiedzieć, że to jest skandal w ogóle. Kazał e, dać dostęp do akt, no ale minęło tyle czasu, już, już znowu widocznie nie mogłem mieć dostępu do akt. E, wiecie państwo, i okazało się, że teraz e, sąd, ten rejonowy, do którego zwróciła się pani prokurator, jak najdłużej czekając, żeby te terminy były, bo ja się mniej więcej zwracałem to mniej więcej wiosną, gdzie państwo już mamy koniec roku i sąd rejonowy dostał to i jak gorący kartofel mówi, nie, to nie on, to musi robić teraz sąd okręgowy w Lublinie. Czyli wiecie państwo o tym, czy ja mogę mieć dostęp do akt, dowiem się pewnie w lutym, może w marcu, a może dłużej, kiedy ja zwrócę się z nowym wnioskiem o to, żeby mi naprawdę oddali ten paszport i zwrócili kaucję, no bo sprawa toczy się ile? siedem lat. Za chwilę będzie siedem lat. I tam prócz tego, że mówi na mnie, składa wyjaśnienia człowiek, który w innych sprawach ma zarzuty o kilkaset milionów złotych, to tam praktycznie nie ma nic. No. I, i wiecie państwo, dlatego mi też jest niefajnie i smutno, panie, panie prokuratorze. Wie pan, Teraz w sytuacji, kiedy no praktycznie wy też żeście wypuścili Bodnara, no bo nie Bodnara, proszę bardzo, przepraszam, panie, panie prokuratorze, wypuściliście Romanowskiego. E, jakieś dziwne rzeczy opowiadał pan e, obrońca, pan Lewandowski. Pan Lewandowski teraz, pan mecenas Lewandowski teraz będzie składał jakieś, jakieś chyba pozwy tutaj, bo e, uważa, że jest atakowany. No przecież słyszeliśmy, co mówił, co mówił pan mecenas Lewandowski, który mówił w opinii publicznej, informował nas wszystkich o tym, że no w zasadzie pan Romanowski uciekł spod kosy Kostuchy. No przecież on tam jakiś krwotok miał, jakieś straszne rzeczy. Okazuje się, że to był planowany zabieg, że dostarczył już wcześniej ten, to zwolnienie lekarskie. No, wynikało z tego, kiedy było wystawione, powinien sądowi po prostu to zwolnienie dostarczyć wcześniej. Widzicie Państwo, w ostatniej chwili dostarczył. Nikt nie mówi o tym, kiedy to zwolnienie było wystawione. Do kiedy, prawda? Jak najszybciej powinien być poinformowany ten skład sędziowski. Był poinformowany w ostatniej chwili. To są, to są te, te działania, że nam jest smutno i niefajnie. I potem, patrząc na to, zobaczcie Państwo, mamy same święte krowy. To znaczy pan prokurator Bodnar był uprzejmy nam powiedzieć, że teraz już sąd wydał nakaz aresztowania przeciwko tym ludziom z tej szwajcarskiej spółki Orlenu odpowiedzialnej za wytransferowanie tego miliarda sześciuset milionów y, przeciwko temu panu Samirowi A i drugiemu tutaj y, członkowi zarządu. A ja mam, ja mam pytanie, dlaczego nie, y, nie ma w tej sprawie Daniela Obajtka? No przecież bez prezesa Orlenu nie byłoby możliwe, żeby w ogóle wytransferować te pieniądze. Przecież Obajtek później, pamiętacie Państwo tłumaczenia Obajtka, który no w taki po prostu już bezczelny sposób jak zwykle wychodził i tłumaczył, że ta sprawa przecież to jest wina nowego zarządu, mówi o prezesie Fonfarze. No, wiecie, rzeczywiście i Fonfara i, i jego ludzie dostali tam do wyczyszczenia stajni Augiasza, to, to trzeba im przyznać. Robią, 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 składają, to chociażby mają problem z tymi olefinami, które wymyślił Obajtek, a raczej które jemu wymyślili. Dostali inwestycje i, i, i tutaj musieli zastanawiać. Pochłonęła już tyle pieniędzy, ale tak, tak dalej według tego, co mm, dokładnie sprawdzili, to ta inwestycja zamknie się kwotą pięćdziesięciu miliardów. Wiecie Państwo, to, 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 no to, to się, to się na pewno nie opłaca. I teraz e, trzeba mieć na tyle e, odwagi, żeby w pewnym momencie powiedzieć, nie, dobra, wystarczy, stop. I oni powiedzieli stop, prawda? I wyszedł znowu Obajtek i powiedział, że tam, no, oni się nie znają na biznesie. Najgorsza decyzja, jaka mogła być. No wychodzi wójt Pcimia, który nagle e, no, pozjadał wszystkie rozumy, on się najlepiej zna. On chciał zrobić montaż, szanowni, szanowni Państwo, na, na T V N. Tak. E, wuj pana Obajtka mówił, że pan Obajtek to się tylko do pracy w młynie nadawał tam przy tych tworzywach sztucznych. On zrobił montaż na T V N, bo mu, bo go Kaczyński namaścił. A pan, panie ministrze Bodnar, słucha tych, tych wszystkich rzeczy i tłumaczy pan nam wszystkim, że pan nie będzie e, i pan się nie zgadza z tymi opiniami, że należy na przykład Krajową Radę Sądownictwa, tam gdzie jest ta koleżanka Zbigniewa Ziobry, żeby tam zabierać klucze, zamykać i przestać płacić pensji. Panie ministrze, pan się nie zgadza z takimi metodami, bo pan na przykład jako swój sukces e, określił to i powiedział, że już nie ma nowych konkursów na e, tych neosędziów teraz. Wynika z tego. I teraz, i teraz e, są tylko te, które już wcześniej zostały uruchomione. No tak, no ale Duda do ostatniego dnia będzie robił krzywdę ludziom i będzie mianował neosędziów. No przecież w takim wypadku, no przecież my oczekujemy od pana, a nie, że pan wyjdzie, pan powie, no nie wie, co pan ma zrobić. No panu jest smutno i pan by chciał, żeby się Romanowski sam zgłosił. No wie pan, że się nie zgłosi. Tak samo ci część tych neosędziów, czy część, czy część tych ludzi z otoczenia Dudy, czy z otoczenia e, pani prezes Sądu Najwyższego, przyjdą, będą robili dalej, będą brnąć do ostatniego dnia, a nam będą utrudniać życie, będą dalej zabagniać ten system sprawiedliwości. I nie, a pan powie, że panu jest niefajnie i panu jest smutno, bo pan jest zwolennikiem zupełnie innych metod. Ale no jakich metod? Znaczy czekać? Rozumiem, że pan będzie czekał i nagle się okazuje, i nagle jest tak. Jak pan zobaczy, pomimo ewidentnych e, dowodów, no bo to jest naprawdę e, niezwykle trudno e, oddzielić sprawy e, szefowania Zbigniewa Ziobry Ministerstwu Sprawiedliwości od tego, że on był dysponentem Funduszu Sprawiedliwości. Są zeznania pana Mraza, jest tyle, ta, jest tyle e, materiału, to są zero-jedynkowe rzeczy. E, jest to wyjątkowo dobrze udokumentowane dowodowo to. Przecież ja wiem, że po prostu to będzie słowo na słowo, ale my żeśmy tego słuchali i słuchaliśmy tego małego wycinku, czy wycinka tej, tej, tych informacji. I pan, i odpowiedzią Ziobry jest to, że mecenas Giertych już wcześniej pana Mraza poznał i wyszkolił i, i, i cztery lata wcześniej zadaniował na to, żeby no, oszkalował tak Zbigniewa Ziobrę i jego to krystalicznie czyste środowisko. Proszę Państwa, to jest bzdura, bo to jest żaden problem, żeby to sprawdzić, kiedy poznał mecenas Giertych pana Mraza, poznał go w dwudziestym czwartym roku, na początku roku i, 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 i wtedy, i wtedy zaczęła się, zaczęła się ta sprawa związana z tym, że pan Mraz został sygnalistą, ale pan Mraz już wcześniej nagrywał te rozmowy, bo zrozumiał, co tam się dzieje. I jedno jest, jest tam niezwykle ważne, bo ten człowiek, wiecie, nie ukrywał swojej roli, bo jeżeli nagrywałby te rozmowy w taki sposób, że widać byłoby, że on chce się wybielać, czy żeby tam jego, jego ten udział był jakiś minimalizowany, to by się dało wysłuchać. Nie, on, on to zrobił szczerze, normalnie. Zrobił to chyba, bo zrozumiał, że to gdzieś za daleko zabrnęło. Tak jest, są takie sytuacje, nie mamy się czemu dziwić. Ja chciałem Państwu przypomnieć taką sytuację, może o mniejszej skali, ale niezwykle ważnej i tutaj jest taka osobista odwaga tych ludzi, bo naprawdę pan, pan Mraz na pewno jest odważnym człowiekiem, że to zrobił. Zobaczcie, pamiętacie Państwo ten wypadek, w którym uczestniczyła pani premier Beata Szydło z tym Seicento, z panem Kościelnikiem. Znaczy, kiedy pani Beata Szydło wracała do domu, ta kolumna Służby Ochrony Państwa, ten samochód wyjechał i samochód pani premier uderzył w te Seicento. Tam świadkowie zeznawali, że ta kolumna miała włączone sygnały świetlne, nie miała włączonych sygnałów dźwiękowych. I tu była naprawdę cała machina uruchomiona przeciwko, po pierwsze, ludziom, którzy tam zeznawali, tym świadkom, ich Na ich niekorzyść działało to, że to była taka grupa anonimowych alkoholików, którzy się spotykali, wiadomo, mają te, te grupy wsparcia, rozmawiali. Ci ludzie no, od, od iluś lat trzeźwi zeznawali, że no, nie słyszeli tych sygnałów dźwiękowych. Pan Kościelnik słyszał, że nie słyszeli sygnałów dźwiękowych. Była jakaś płyta, która była nagrana i był, był jakiś właśnie dowód. Okazuje się, że ta płyta jakaś pęknięta była później przy, już przed sądem. I w końcu okazało się, że jeden z chorążych, jeden z ludzi, który odszedł na emeryturę, dawny człowiek z Biura Ochrony Rządu, później ze Służby Ochrony Państwa, nie wytrzymał. I poszedł sam, z własnej woli, zeznawać do prokuratury i powiedział, że kłamał. Że poprzednie zeznania, które składał i w których y, mówił, że ta kolumna poruszała się z włączonymi sygnałami dźwiękowymi, to była nieprawda. Bo oni mieli takie polecenia, żeby przez miejscowości nie jechać na tych sygnałach dźwiękowych, no żeby nie wzbudzać sensacji, żeby nie przeszkadzać ludziom. To był wieczór, to jest jasne, tak się dzieje. Zobaczcie Państwo, jaka machina, ilu ludzi. No on został czarną owcą i wśród swoich kolegów i u pani premier. Pani premier nie została przesłuchana wtedy, o ile pamiętam, tak zero-jedynkowo, czy, czy były sygnały dźwiękowe, czy nie. Trzeba było zapytać, były czy nie były włączone. Nie pamiętam, czy ona tutaj na ten temat zeznawała, jeżeli kłamała. I, i widzicie Państwo, tutaj nic się nie zmienia, bo jeżeli w grę, czy no przepraszam, jeżeli, jeżeli tutaj jest to powiązane z tymi najważniejszymi nazwiskami, to nagle sprawy są ucinane. Są święte krowy. I pan e, prokurator Bodnar mówi, że jemu jest smutno. Zobaczcie Państwo, w sprawie, tak jak już tutaj mówiłem, Funduszu Sprawiedliwości, tyle osób e, zatrzymanych, e, i ksiądz Olszewski, te panie urzędniczki, już, już tutaj ci ludzie zostali zwolnieni słusznie, bo areszt tymczasowy to nie jest kara, tylko to jest środek zapobiegawczy. Także naprawdę ja, ja się przychylam do tego. I nie, zobaczcie, nagle ta sprawa już jest dzielona w jakiś sposób, bo pan prokurator jest zadowolony, że wobec dziewięciu osób z księdzem Olszewskim pójdzie już ta sprawa do sądu, prawda? A pan Romanowski no, ścigany jest, no przecież to jest powiązane też z tą sprawą, też z Funduszem Sprawiedliwości. No nie można podzielić tego na plasterki, tylko to powinno być rozstrzygane w jednym postępowaniu. Wiecie Państwo, i nagle już nie, nie mamy sprawy Zbigniewa Ziobry, pani Patrycji Koteckiej, czy sprawy pana Mateckiego, który tam uczestniczył już był, czy, czy jeszcze innych ludzi. Czy tych, którzy z tego korzystali, no pana Jakiego, innych, no wiesz, to, to powinna być ta, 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 ta sprawa rozpatrywana jako e, jedna. Naprawdę, to nie jest aż tak, nie obejmuje aż tylu, tylu wątków i tylu świadków, żeby nie można było tej sprawy kompleksowo, kompleksowo zrobić. Po prostu to się odcina te wszystkie e, odnóża, żeby nie dotrzeć do Ziobry. Przecież śmiało można by teraz w związku z tymi wszystkimi zeznaniami i w związku z tymi wszystkimi dowodami, chociażby tymi kłamstwami Zbigniewa Ziobry odnośnie wizyt i spotkań z panią, przepraszam, z, z księdzem Olszewskim, prawda? Przecież spotykali się kilkadziesiąt razy, opowiadali jakieś bzdury, że w Ministerstwie Sprawiedliwości ksiądz, każdego księdza zapisywali jako ksiądz Olszewski. No naprawdę, no to jest jakieś takie tłumaczenie naprawdę co najmniej łagodnie mówiąc dziecinne. I brata księdza Olszewskiego, jak przychodził, zapisywali też jako księdza Olszewskiego. Nie, no, sami Państwo rozumiecie, to jest, to jest coś niebywałego. Pan prokurator Bodnar powiedział jeszcze o jednej rzeczy. Powiedział, że on się cieszy, bo pan prokurator Korneluk cieszy się takim autorytetem u wszystkich prokuratorów, że on ich jednoczy. Moje zdanie się nie liczy, ale ja i tak wiem, że jestem obywatelem drugiej kategorii, ja tak jestem traktowany, ale wiecie Państwo, pomyślcie sobie, to znaczy, że on jednoczy też tych prokuratorów Ziobry, bo mi się wydaje, że ci prokuratorzy, którzy popełniali przestępstwa, powinni y, odpowiadać po prostu, a nie trzeba ich jednoczyć i trzeba, i trzeba ich tutaj y, bronić. I dlatego, że pan, pan, prokura, pan prokurator i pan minister Bodnar cieszy się z zjednoczenia prokuratury. Nie, prokuratura powinna zostać rozliczona. Naprawdę jest tutaj mnóstwo spraw do tego, żeby, żeby zobaczyć, co tam się działo. No, odniósł się do pytania pani Kolendy Zalewskiej pan, pan prokurator Bodnar odnośnie tych pań prokuratorek, które no, powiedzieć tak kolokwialnie, skręcały, zamiatały pod dywan sprawę przeciwko synowi Jacka Kurskiego. Coś niebywałego. I wiecie Państwo, nawet z takich przyczyn społecznych. Obajtek się śmieje, wychodzi, śmieje się na twarz.
Wychodzi, wychodzi syn Kurskiego, ten człowiek, który skrzywdził przez tyle czasu tą, tą dziewczynkę, teraz już kobietę, mówi, że to jest chora psychicznie osoba, że tyle razy śledztwa były umorzone i tutaj on jest dręczony przez ojca. No coś niebywałego. To jest, przecież jest pewnego rodzaju, są także skutki społeczne, które powinny być brane pod uwagę też przez prokuratorów. No, to nie jest tak, że przestępcy, bandyci, złodzieje, się nie chcę innymi epitetami określić te, tego człowieka akurat, to oni wychodzą i oni w bezczelny sposób pokazują bezradność tego, tych organów wymiaru sprawiedliwości. Mamy nagle odciętą w pewnym miejscu sprawę Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. To znaczy już nie ma problemu pan Dworczyk, przecież pan Dworczyk, który nadzorował specjalnie Rządową Agencję Rezerw Strategicznych. Wtedy, kiedy już e, zwolnił go Kaczyński poprzez pana Terleckiego, pamiętacie, bo jeszcze poprzedniego dnia na tym swoim, na tej swojej rewii go chwalił, a później pojechali do Pułtuska i dowiedzieli się wieczorem, że Dworczyk jest zwolniony. I dał swojego namiestnika, pana Kuchcińskiego. Mówiliśmy państwu wtedy, że największym problemem pana Dworczyka jest to, żeby go nie pozbawiać nadzoru nad Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. I nie pozbawiono go. Został przy tym wszystkim. I teraz w związku z tymi wszystkimi aferami nie można postawić zarzutów panu Dworczykowi, przynajmniej o niedopełnienie obowiązków przez urzędnika państwowego. Przecież to jest, to, to jest ewidentne. Nic się nie dzieje. Czyli tak, zobaczcie. Kaczyński wychodził, mówił o respiratorach. Wiemy, co się działo z respiratorami, powiedział, że tam nie ma żadnej sprawy. Nie ma spraw kierowniczego. Kaczyński nie ma sprawy o dwie wieże, o łapówkę pięćdziesiąt tysięcy złotych od pana Birgfellnera. Nic się nie dzieje. Ziobro, jest jego wątek odcięty, jeżeli chodzi o sprawę Funduszu Sprawiedliwości. Ziobro, pani Patrycja Kotecka. Obajtek, nie ma jego sprawy, bo nagle okazuje się, że dwóch tych e, ludzi z zarządu i tych prezesów tej, tej, tej spółki szwajcarskiej są poszukiwani już listem gończym i sąd wydał nakaz tymczasowego aresztowania. Obajtek nie. Obajtek dalej może wychodzić, może z nas kpić, opowiadać te bzdury o montażach, o innych historiach. Nic się nie dzieje. E, nic się nie dzieje w sprawie N C B I R-u, gdzie są ci świadkowie, mówią o ingerencji pana Bielana, o tym, co, co tam się działo. Nie ma, na tym sprawa jest e, odcięta.
I dlatego, szanowni państwo, ludzie, niestety, wydaje mi się, to będzie kłopot, bo dużo młodych ludzi zniechęci się do tego wszystkiego, bo po co my będziemy szli głosować? Po co my się będziemy tym zajmować? No skoro widzą płaczącego ministra sprawiedliwości, któremu jest smutno i, i któremu jest niefajnie. Znaczy, pan nie jest od tego, żeby panu było smutno i niefajnie. Pan jest od tego, żeby pan działał. Dlatego dziękuję państwu za uwagę. Proszę państwa o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Przed chwilą mogliście mieć państwo taką krótką przerwę, coś się zerwało. Ale to ja już do tego jestem przyzwyczajony. Ja mówię tak niepopularne rzeczy, że to jest normalne, ale mam nadzieję, że to jest tylko, że to jest tylko jakaś e, usterka techniczna niezależna od sił trzecich. Kłaniam się. Do widzenia, do jutra.